Hej, cześć, siemano, z tej strony Tofirex, a dzisiaj zagramy sobie w Ready or Not i przed wami misja Pająk. Zaczynajmy wstęp. Aktywa wywiadowcze przejęte z nieznanego centrum danych zawierają informację, że właściciel prowadzi działalność w jednej z najbardziej biednych dzielnic The Roof. Wysłano ekipę SWAT, by doręczono nakaz przeszukania związaną ze sprawą Brixley Talent Time, co może pomóc w dochodzeniu dotyczącej nielegalnej działalności pornograficznej. I to jest właśnie wstęp. Przepraszam za moje czytanie, ale <laughs> trochę mi tak w oczach się to mieszało przez to, że ta misja niestety sama się scrolluje i nie mogłem tego przeczytać płynnie. Ale okej, zaczynajmy. Tu w końcu mamy misję dość bardzo ciekawą. Lubię ją z powodu tego, że no trzeba tu robić bardzo szybkie wbity. Znaczy, nie trzeba w sumie, ale jakoś zawsze tą misję preferuję robić na szybko. W sumie nie wiem czemu. Tu nie ma dużo osób. Chyba trzeba było jedną osobę aresztować, z tego co pamiętam, tego głównego właściciela tej firmy, ale to zaraz się przekonamy sobie, przeczytamy, jakie są cele nasze główne misji, bo szczerze mówiąc akurat tą misję troszkę mniej pamiętam, bo ją to chyba ogrywałem może z 2-3 razy tylko, a więc tą misję tak dzisiaj płynnie nie przejdzie jak w poprzednich, że wiedziałem co i jak, dlatego sobie na szybko przeczytamy. Co tam mamy?
TOC to lead. Suspect has a foothold in this area and they're refusing to cooperate.
Aresztować, no zaprowadzić ład i porządek, uwolnić wszystkich cywili i zatrzymać George'a Brixleya.
Entry team, you are go to move and clear.
Czyli dobrze pamiętałem. Okej, no to sobie od razu przełączamy na pozycję boczną. Nie wiem czemu o wiele bardziej wolę to niż celownik główny. Niż celownik główny, bo tamten to wiadomo, no bardziej na daleko jest. Okej, mamy, dobra, dwóch podejrzanych.
TOC to entry team. Notifying
Nie byłem pewny, ani jeden, ani drugi nie odpalił animacji poddawania się. Dobra, mamy go.
TOC here.
Od razu przeładujmy, nawet nie patrzę.
Notifying medical.
Nie jestem pewien.
Be advised, the suspects are holding civilians hostage.
Okej. No nieźle.
This is TOC. Notifying Thames.
Kurczę. O, dobra, niech oni się nim zajmą. <laughs> O matko, to będzie fajna misja. Po tym jak się zaczęła. Dobrze. Dobrze, mamy to. Bardzo dobra decyzja, stary. Bo by się to mogło dla ciebie źle skończyć, jakbyś się nie chciał poddać. Ale chyba oberwał, bo widzę ślady krwi.
Entry team, this is TOC. Continue mission.
Dobra, że to już jest jakiś Nie.
<laughs> O Boże, ale ten nade był zły. Jeszcze niepotrzebny do tego. Okej, dobra, nieważne. Okej, WZK. Dobrze. Oj, coś czuję, że ten odcinek będzie o wiele bardziej intensywny.
Lead, this is TOC.
Patrząc po tym, co już się tu dzieje.
TOC here.
Okej.
Thames notify.
Amunicja jeszcze mamy. Dobra, gdzieś tu już zgaduję, że może być ten chyba nasz główny cel.
TOC to lead. Trailers inbound.
Dlatego może nie aż taki szybki rush aż. Dobra, nie, to olewamy to przejście. Bo tu obstałem, że mogą być dwie osoby. To jest to samo? A, chyba nie. A jak nie, to się zaraz dowiemy. Nie, to nie to samo przejście. O matko, weźcie już tu przejdźcie. Albo mam lepszy pomysł dla was. Niech to otworzy. Albo wyważamy od razu taran i granaty błyskowe. Zamykamy dla naszego bezpieczeństwa. Przeładujmy sobie, żeby był już nowy magazynek. Dobra, on już się zaczyna poddawać. Ładnie, pięknie. Szkoda, ale eski już widzę nie będzie. No bo wiadomo, tamten flash to był tak zły. <laughs> I po drugie niepotrzebny, ale no zdarza się, zdarza. No nie celuję teraz w eski. Nie wiem, jeżeli byście chcieli serię z esek robienia bez modu, bez niczego, żeby nie było, że coś mam łatwiej, no to też idzie coś ogarnąć.
TOC to element. Continue mission.
Ale to akurat nie teraz pora na to. Teraz miałem ochotę troszkę tak bardziej żwawo to zrobić. I my wchodzimy. Coś tu jest. On jest chyba tu, ten główny cel, bo on ma inną ścieżkę dialogową. Ale już sprawdzamy. Nie, a więc on mógł być schowany tutaj. A, drużyna jest gdzieś dalej. Zapomniałem ich wezwać. Dobra, tu mamy kogoś. No i znowu ogień sojuszniczy. Dobra. A nie, myślałem, że to ten nasz główny. A dobra. Nieważne. Kolejny będzie do przesłuchania najwyżej. Zaprowadź ład i porządek.
Lead, this is TOC. Trailers on the way.
Zatrzymaj właściciela. On był cywilem? Bo ja tak trochę mi się chyba wydawało, że on też... A nie, to ty, tak? O, no i chyba świetnie. Ja pamiętam, że on trochę inaczej wyglądał, a tu to już dzisiaj to <laughs> było widać, co tu się działo.
No muszę przyznać, to dopiero był fajny odcinek. O, tutaj coś mamy. A nie, to jest zwykła taśma, to olewamy. Czyli jeszcze gdzieś muszą być cywile. Oni go nie związali, tak myślałem. Bo to było trochę za daleko, my chyba zrobiliśmy wbite, to olali to. Okej, no to też od razu sobie to zróbmy.
TOC reporting. Nice work, entry team. First round's on me tonight.
Dobra, jeszcze sobie weźmy to. O, poszło już. Kurczę, 5 minut, nie no. Matko, jak to ekspresowo poszło. <laughs> Nie wiem, jak to pisać, nawet rekord osobisty pobiłem. Muszę przyznać, to był fajny speedrun. Jeszcze gdyby bez tych granatów to zrobić, to już w ogóle by poszło pięknie. Ja nie wiem, kurczę. Strasznie szybko to poszło. Nie wiem właśnie, czy skończyć odcinek, czy może jeszcze jakiś dodatek wam do tego zrobić, no bo kurde, tak te 5 minut. No nie wiem. Zobaczmy, jaka może jest kolejna misja. Od razu bym sobie przejrzeli. Bo naprawdę jestem zaskoczony, bo fajnie poszło. 5 minut i mieliśmy wszystko. A tu mamy śmiercionośną obsesję. Kurczę, to jest trochę dłuższa misja. <laughs> No i teraz, nie wiem. <laughs> No kurczę, z 5-minutowym odcinkiem bym was nie chciał zostawiać. No dobra, zrobimy sobie od razu tą śmiercionośną obsesję. Bo, no nie wiem, no za szybko poszło. No 5 minut to nie będę wam robił odcinka, bo to wiadomo, nie warte by było, to shorts by mógł być. A więc dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną, będzie taki pakiecik. Akurat dzisiaj mam jeszcze ochotę pograć, a więc zrobimy taki trochę dłuższy odcinek, o. Okej, ale chyba zrobimy małą pauzę, wczyta się i wtedy wrócimy. Okej, jesteśmy już na miejscu, jeszcze sprawdzę. Tak, ładnie się już wszystko odpaliło.
This is TOC. Suspects are no longer cooperating, and they may have planted traps on the premises.
Przeładowałem, świetnie, nie chciałem, ale dobra.
Move with extreme caution.
I tu mamy kompletnie inny typ misji. Tu już nie zrobimy rush ash, bo mamy dużo pułapek. Tu już się zaczyna, że gra nam chce przedstawić, że każde drzwi to jest, no już kaplica. A więc powolutku. Tu jest mało podejrzanych, ale za to będzie bardzo dużo pułapek i to robi całą robotę trudności tej misji. Zaraz wam właśnie pokażę, bo te drzwi powinny być zaminowane. Tu nie widzę sznureczka. Czy w ogóle tu kogoś mamy? Nie za bardzo, dobra, ale i tak sobie pojedźmy tu na spokojnie. Nie ma nic. Dobra, tu ktoś jest. Nie chcę go zabić.
You're in my way, sir.
Get down, I want to see hands. Get on the ground now. Hands up, drop the weapon.
I'm not going to jail.
Dobra.
Do it. Police, drop the weapon.
Fuck you!
Ale to nie jest on, bo tu wiem, że jest ten główny taki.
I'm not going to jail!
No i ja go wiadomo, nie chcę zabić, bo jest misja, żeby go aresztować, a więc zróbmy sobie zgodnie z celem misji.
People that you work for?
A więc, dobra, to mamy.
Fucking evil.
TOC to element. Trailers notified.
Amunicji wiele nie poszło i już wam pokazuję, bo tu tak krótko dam. O, jest, zaaresztuj właśnie Gerarda Scotta. No i zaprowadzić porządek, czyli został nam chyba jeszcze jeden pomocnik. O kurczę, bo ja wam w ogóle nie przeczytałem tego wprowadzenia. A, no dobra, to poradzę. Najwyżej go przeczytamy po, taki dodatek na koniec będzie, dla tych, co chcieliby to usłyszeć, co tam się dzieje. Chociaż tak głupio trochę po. Nie wiem, może jakoś wam to wkręcę, zobaczymy. O, jest granat pułapka, o którym wam mówiłem. Jest linka podłączona do drzwi. Jak otworzymy te drzwi, wypada zawleczka i to jest koniec. Od razu. A więc otwieramy lekko drzwi. Bierzemy sobie przecinanie multitoolem i wtedy dopiero możemy wchodzić. Nie ma tutaj chwili delayu, że usłyszysz zawleczkę, tylko od razu po prostu wybuchasz. Więc to jest już inny typ misji.
Don't move. Hands up now. Drop to your knees. Get down. I want to see hands.
Tu po prostu drzwi według mnie są chyba bardziej <clears throat> większym zagrożeniem niż nawet sami przeciwnicy. <laughs> Tak bez dwóch zdań. Niby nikogo tu nie widzę. Czy my mamy granat przy drzwiach? Nie mamy. Dobra, to skorzystam z drużyny, żeby to zrobić staranem, wyczyścić to pomieszczenie, bo tam za tą ladą już nie widziałem, co się dzieje.
No aggression,
Więc może lepiej zrobić to tak. Chociaż chyba cisza, bo nikt do nas nie strzelał.
Down on the ground. Move. Down on the ground now.
Nie, chyba jest cisza.
Hands on your head now.
To słyszałem, ale to nie, chyba nie on. Dobra, on jest u góry, niech się moi przegrupują.
Police, drop it. Get down and keep
Okej, ten się poddał. Kurde, rzuciłem granat na górę.
Restrain him.
A tu mam akurat podejrzanego. No dobra, jeszcze raz rzucimy. No nic. Bo to jest chyba ten główny Gerard. Tak. Dlatego jego wolałem od razu złapać
TOC reporting. Trailers en route.
niż ryzykować. Tu słyszałem go.
Hands on your head. Do it now. Hands up. Do it now. Drop the weapon.
Dobrze. Tak coś podejrzewałem, że już tak po krzyku nie był za bardzo bojowy, a więc... I tu jeszcze chyba będą dodatkowe cele takie.
The agencies.
Dlatego jeszcze bym nie chciał tego kończyć.
TOC to lead. Continue with objective.
Pokazać wam jeszcze chciałem taką fajną ciekawostkę, tylko teraz to bym wolał w ogóle drzwi nie otwierać, jak już wszystko mamy, to może lepiej by było nie ryzykować, ale... <laughs> Ale. Dobra, tu jest Gerard.
I tu będziemy szukali. To są takie akta przy łóżku. Już wam zaraz. O, tutaj mamy pierwsze akta federalne.
This is TOC.
Jeżeli się nie mylę, to nie wiem. A tak, tylko one były. Okej. Jeszcze wam chciałem pokazać taką tablicę, gdzie był w ogóle rozrysowany członek oddziału SWAT. No i tam, gdzie antenka, dowódcę, jak odróżnić to, żeby jak największą skuteczność mieli w zabijaniu. No ale niestety wam tego już nie pokażę. Matko, to są tak dwie szybkie misje. Tak dziwnie mi się udało, że ja w 10 minut zdążyłem dwie misje opykać. No, dlatego na odcinkach normalnie to tak bardziej stonowanie to robię, a tutaj, o, widzieliście taki już prawidłowo, jak to się powinno robić. Szybka wbita, zobaczenie co i jak, obezwładnienie. Okej, zobaczmy, co tutaj mamy. Bo chciałem wam jeszcze to przeczytać. Dostaliśmy nakaz aresztowania byłego analityka USAA. No tak, <laughs> sorki, miałem chwilę zawiechę. Podejrzanego o zabójstwo 5 policjantów na terenie okręgu Makade w aglomeracji Los Sueños. No, to właśnie tutaj to mieliśmy. Tą misję była bardzo przyjemna. Kolejną też będziemy już mieli jedną z moich ulubionych. Stale jak coś odpalam, to właśnie ID markowe non-stop sobie odpalam do przetestowania, bo fajna misja to jest pierwsza misja, gdzie możemy sobie nawet wybrać dwa wejścia, jak tutaj widzicie, ale to już zobaczycie sobie w kolejnym odcinku. A na razie dziękuję wam wielkie za oglądanie, trzymajcie się, siema!